Hejka boróweczki, dzisiaj gramy w Red Dress Girl, więc czekamy za dwadzieścia minut. Jakie minut? Sekund. Eh, Matka Boska. Moje, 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 moje. Ogólnie mam skin z Koneko. Jeszcze niebieski. Niebieski, ja chcę. Mam niebieski? Nie. Nie, tam, nieważne. Mnie to nie interesuje. Okej, jesteś ofiarą. Znajdź pięć kryształów. Okej. Tu jest jakiś kryształ? Dobra, dobra. O, trochę <laughs> podłoga się zepsuła. O nie. Ja nigdy ogólnie w to nie gram. Mam nadzieję, obym wygrała. Hmm. O nie? Tylko cztery gracze? Okej, jeszcze trochę. Mam nadzieję, że tutaj nie przyjdzie ta dziewczyna. Albo koniara. Dobra. No i jest. Trzy kryształy już. Trzy kryształki. Widzę go. Jest! Jest, teraz to szybko nam pójdzie. No, oczywiście. Hmm. Dobra. W sumie to, ta gra nie ma głosu, więc nie mam za bardzo co robić. Dobra, już. Ja dam radę sama. Dobra, jeszcze momencik. Jest! Jest, przyszli, przyszli, przyszli. Jest, wygraliśmy. Tylko teraz gdzie? O nie, ona... Jest, wygraliśmy. A to nie, ja nie chcę. Dobra. Co tutaj jest?
Dobra. Roblox Haiku. Nie wiem, czy tak to się czyta. Dobra, jestem ofiarą. Gdzie jest kryształ? Serio tak daleko są te kryształy? Widzę kryształ, widzę kryształ, widzę kryształ. Oby jej tutaj nigdzie blisko nie było. Kurde, gdzie ona idzie? Ja mam... Ja... Dobra. Ja nigdy prawie... Serio? Boże, jakaś słaba osoba gra. Albo dobra, ten. Dobra dziewczyna. Chciałabym być ten. Mam nadzieję, abym kolejny ten. Raz była dziewczyną. Boże, czemu to mi włazi? W ogóle jestem fanką konewki i tak dalej. Ciężko się robi to. Patrzę, czy nigdzie nikogo nie ma. Hmm. Dobra, jeszcze trochę. Serio, jeszcze ani jednego kryształa? Ej, dobra, jakaś osoba gra. Dobra dziewczyna. Dobra. Dwa kryształy. Lecimy. Ostatnie trzy. Myślę, że pójdę teraz do środka tego. Albo dobra. Wejdę tam na samą górę. By tutaj nie było dziewczyny. Podej... O nie! O nie, ona mnie goni! Tylko nie to. A, ciachnęła mnie, ciachnęła mnie. Haha! Nie, zabiła mnie! Tylko nie to. Oni nie dadzą rady, jak jest taka osoba dobra. No nic. O Boże, teraz jest moje. Ła! Ale ładny... Nie, ja chcę różowy. Ej, jest fioletowy. Ja chcę niebieski. Ej, to jest moje. Znajdź sama. To jest moje, to jest moja, moja, jest moja, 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 moja. Moja kula.
Jedna chyba osoba. Dobra, szukamy niebieski, ale chyba nie będzie. Jest niebieski! Pasuje trochę do mojej skarpetki, albo nie pasuje. O kurde, był ładny był. Niebieski. Szybko. Nie. Moja, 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 moja. Moja, moja, moja. Dobra, czekamy. O matko boska, jak ona dziwnie wygląda. Czemu ona się tak śmieje? Jest! Wygraliśmy. Wygraliśmy. Idziemy. Dead Town. Jest. Będzie martwe miasto. O, jestem zabójcą. Jest, zabiłam jedną osobę. Ej, ale głupie osoby. Aha, ona wyszła z gry, więc trzy osoby. Oni są nienormalni, czy co? Ej, no co jest? No co jest? No halo.
Ej, spam jumper, spam jumper. Spam jumper, spam jumper. Spam jumper, spam jumper. Co się ze mną dzieje? Ja nie chcę. Dobra, uciekam od tego. Aha, czyli do tego muszę iść. Jest jedna osoba została. Gdzieś tam będzie okej. Ej, no spam jumperzy tutaj grają. Nie no, spam jumperki tutaj grają. Tak się nie bawię. No nie no, sami spam jumperzy tutaj grają, mówię wam. No, ja ją gonię. No. Jaka głupia baba no gra. Balitka jakaś, sritka. Jest, wygrałam. Hehe. Wygrałam. Jest. Ale dobra, nie będę nic pisać. Łe. Ja nie lubię Office.
Okej, i tak nie chcę. Szybko musimy dać radę we dwójkę. Dopiero mało jest, abym nie przegrała. Co prawda jestem już trochę dobra w to. Nie, no raz mnie w sumie zabiła. Ale tak to wygraliśmy. Ale nieźle, że wygrałam. Sorka, kuzynka dzwoniła. O Boże, tam ile jest obok, niedaleko siebie. Pięć, sześćset dopiero jest. Nie zauważyła nas chyba. O nie, dziewczyna. Kurde. Sama jestem w sumie spam jumperka. Dobra, chwila. O nie, ona tu łazi. No nie, no ciachnęła mnie, ciachnęła mnie. Dobra, dziewczyno. Ła! No nie, no zabiła mnie. Ona nie no. Dobra. Ja już chyba po tej rundzie skończę. Wow. Okej, czyli taka opuszczona szkoła. Ofiara. Dobra, lecę tutaj szybko. Jak mnie zabije, to po prostu kończę odcinek. Kończę odcinek za niedługo.
Ja zaniosę już do toalety.
A ty wszystko zabierzesz?
Tak.
Aha, czyli też, że do miesiączkowa zabierzesz?
Mhm.
Jeździł na służbę, zawiozę. Specjalnie.
To już mi się nie chce.
pięćdziesiąt złotych chociaż będzie.
Zarobku nic.
Dobra, ja poszukam ten. Mm, ludzi. I co, oni nie robią kryształów? Okej, czyli szybko tutaj włażę i robię dalej. Dobra, jest jeden kryształ, więc możliwe, że ktoś do mnie przyjdzie. Albo ona. Dobra, ja to widzę. Patrzę, czy idzie, czy nie idzie. No nie, ona teraz na, będzie mnie widzieć. I jak coś, to wiecie, że jest limit, więc już trochę nie dodaję. Dobra, szybko. Lecę, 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 lecę. Siadaj, siadaj, siadaj. I ona jest głupia. Dobra, lecę do ciebie, kobito. I dajemy radę. Oj, ona jest mega głupia, ta dziewczyna w czerwonej sukience. Dobra. I jak to ona mnie zabiła? Ej, co? Dziwne. Dobra, więc chyba będę kończyć. Pa, pa. Pa, pa.